Dzień dobry kochani, witam w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj kręcimy teledysk na Eurowizję. Jesteśmy w studiu Hollywood, bo kiedyś może będę w Hollywood. Czeka nas bardzo intensywny dzień, próby tańca, nagranie tańca, dance break, scenografia i ogólnie wszystko, więc oglądajcie razem ze mną. Pa!
Tak wyglądało studio z góry i na początku przyjechała cała scenografia, a w międzyczasie mnie już charakteryzowaliśmy na rolnika, typowego polskiego rolnika z widłami i sianem.
Co tam u ciebie?
Cześć, ciężko pracuję na roli, naprawdę, żeby utrzymać ten kraj przy funkcjonowaniu.
Jak tam idzie robota?
Więc lajkujcie i komentujcie.
Jezu.
A następnie uznaliśmy, że zacznijmy plan od zmęczenia się. Nagrajmy wszystkie taneczne sceny, bo ja wiem, że jak zostawimy to na sam wieczór, to ja po prostu będę dyntką i nie dam rady nawet zrobić jednego piruetu. A potem przeszliśmy do scen szkolnych, gdzie zasiedli moi ulubioni influencerzy.
W dzisiejszym odcinku zgromadziłem 9 influencerów, na których za chwilkę spadną obrzydliwe rzeczy z dachu. Oglądajcie.
W klipie zależało mi na tym, żeby pokazać, że my Polacy mamy taką, wiecie, Polish face, taką twarz bez emocji i potrafimy się tak sztucznie uśmiechnąć, ale później wracamy do tej naszej takiej, wiecie, twarzy spoczynku. Więc tutaj zrobiliśmy taką scenę, że przekraczając polską granicę tracimy ten uśmiech i jesteśmy tacy, wiecie, zblazowani bez żadnych emocji. A później jedna z moich ulubionych, czyli nawiązanie do Kiepskich, gdzie ja wcieliłem się w Ferdka, a Nicole w Halinkę i zrobiliśmy naprawdę takie piękne kadry, to wygląda tak ładnie, te ujęcia wszystkie, ten stolik, fotel, to ten telewizor, to tak super oddaje klimat Kiepskich, że po prostu to jest po prostu niesamowite. Przyznajcie, że ta scenka z ołtarzykiem z najwybitniejszymi polskimi Polakami jest iconic. No nie powiedzcie, że nie jest, no bo jest. A później scena z kibelkiem. I dla tych, którzy nie wiedzą, to jest takie ukłon ode mnie, ja to wymyśliłem, żeby zrobić po prostu ukłon w stronę 2020 roku, gdzie Eurowizja, no, przez sytuację, wszyscy wiemy, jaką została odwołana, a praca ludzi poszła do kibla, dlatego te piosenki są na papierze toaletowym.
Co pan uważa o tym, że pańska żona tańczy bachatę z innym mężczyzną?
Taki, wiecie, ukłon.
Spoko, niech se tańczy, ja też tańczę.
Piosenka nazywa się Polska Górą, no więc w klipie nie mogło zabraknąć góry, więc jest i góra, i Przemek, który dumnie pokazuje Polska Górą, stojąc na szczycie góry. No to jest po prostu legendary, to jest absolute cinema, to jest po prostu, tu się wytworzyła historia, wiecie, o co chodzi. Powiem wam tak serio szczerze, że ja prawie w tym kostiumie się udusiłem, nie dało się w ogóle w tym oddychać, musiałem co dosłownie 10 sekund zdejmować ten skafander, ten kask, bo nie było dosłownie czym tam oddychać, no ale ta scena jest mega wymowna i uważam, że jest mega inteligentna to wyjmowanie tej flagi Austrii, która wygrała rok temu, i wbijanie polskiej, no ale po prostu poświęcenie było tego warte. Koło północy nagrywaliśmy już mnie jako Francuza, byłem już tak zmęczony wtedy, ja już tam ledwo siedziałem, po prostu ja robiłem dobrą minę do złej gry, bo już po prostu moja skóra już miała dość make-upu, ja już miałem dość siedzenia, no ale wyszło super. Sprawdzajcie Polska Górą, podoba wam się?